Siostro, ile ja mam wołać? Co to jest ten megafon? Znowu siostra w bufecie na tych mielonych. O, tłuszcz cały, nowy kitel niby, plamy.
To nie jest tłuszcz, tylko palec pana doktora, jak mnie pan doktor obłapiał.
<laughs> Proszę. Siostra już naprawdę chyba ma kołowaciznę jakąś.
Tak? Nie chciało zejść. Pan doktor mam takie.
To gdzie siostra była?
W przebieralni była.
I za co się siostra przebrała? <laughs>
Za siostrę.
No tak, siostrze nic nie pomoże, wszystko jedno. Z przodu, z tyłu, goła, ubrana, w świetle, w ciemności, taka sama, bez różnicy.
Oj, bo pana zostawię. Raz na zawsze i skończą się te
Tak. Oj, niech to się stanie wreszcie, mi ten słup odstąpił. Siostro, póki siostra jeszcze tu coś rozumie. Jest tak, jutro, trochę mi uciekło, no zapomniałem. Jutro jest International Patient Day. To jest taki specjalny dzień. Służba zdrowia pacjentom. I pacjenci służbie. Rozumiesz, siostra? Występy, wesołość, poczęstunek, yy, relaks, no taka wieczorynka trzeba zorganizować.
występy.
Tak. Ja zrobię, ja myślę yy,
Czym pan doktor myśli?
tym, czego siostra w ogóle nie ma.
Ha?
Tak, tak.
Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
No. I ja myślę, że ja zrobię taki, taki ramowy scenariusz.
Chyba nie mówimy o rozumie. Chyba nie.
A siostra rozumie, słowo rozumie w ogóle.
Tak.
Scenariusz taki opracuje. Będą konkursy, ja będę robił zagadki. Może się uda namówić kolegów na e, jakiś mały występ.
To będzie świetnie, świetnie.
Tak. I właśnie chodzi o to, żeby siostra tylko ja listę tam parę rzeczy kupiła, czy skombinowała.
Wszyscy wyjdą, jak pan doktor będzie występował. Beze mnie.
Siostro, jeżeli siostra w ogóle myśli o występie,
Ja nie myślę, jestem niezbędna w tym wieczoru.
dobrze, to siostra sobie z tego zrobi coś w rodzaju takiej maseczki. Proszę. O, w ten sposób. Wyżej, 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 wyżej.
Przecież to nie jest dziadek Mróz,
Wyżej, bo jak siostrę zobaczą, to im się rany pooperacyjne potwierają. A ja chcę, żeby to był spokojny.
które pan doktor zszywał.
Ja zszywałem, ja. Proszę bardzo, ręce.
One są już otwarte.
A co tam zresztą.
Ja się przebiorę.
I no, najlepiej się siostra przebierze za wór albo za sopel.